Witam Was bardzo serdecznie w takiej reklamie serwera Craftowe.ench.pl. <clears throat> No to jest taka reklama, mam moda na nim, tak? Tak się prezentuje tab. Tutaj na działkach jesteśmy, tutaj budujemy sobie różne rzeczy. Tak się prezentuje spawn. Rekrutacja jest off, tak. Tak się spawn wygląda. Będą live'y. Czekajcie. Przysadam. Będą live'y na tym serwerze i będą pandorki. Tak. Jest anti-cheat i wszystko. Tutaj jest vanish. Tak. Wszystko jest. <clears throat> Czekaj. Ho, ho, dałem ci VIPa. Reprezentuję VIPa. Aha, faktycznie. Set rank moderator. Co? Możecie tą komendę wpisać Mikołaj, to będziecie mieć VIPa. Tutaj jest. Tutaj. To jest administracja. Tutaj został dodawany przez Wola powód Faworka Sasek. Znaczy, tutaj macie ekipę. Ekipa. Psa. Ekipa. Tutaj proszę. Podam. Właściciel, administrator Ezwala, Witalista, to taki współ. Tutaj moderator, ja jestem moderatorem, tutaj budowniczy pani Olinek i youtuberzy, plus jeszcze ja. Tak. No co dużo mówić, tu jest taki spawn, tutaj jest klatka do sprawdzania. Więc tutaj nie ma, drop tutaj jest, wszystko tutaj losowe TP. No i jeżeli wam odcinek się spodobał, taka w sumie reklama, to zostawcie łapkę w górę, suba, skomentujcie film. To cześć!